Siemanko, witam Was w finałowym odcinku serii Interu na moim kanale. Dzisiaj dowiemy się, czy zdobędę potrójną koronę. Najpierw rozpoczynamy od spotkania w Superpucharze, e, ta, w Pucharze Włoch z Lazio, półfinałowym pierwszym meczu. I sensacyjnie moim zdaniem przegrywamy jeden do zera po bramce Kampanii. No i przed rewanżem nie jesteśmy w najlepszej sytuacji, bo musimy po prostu wygrać. A przegraliśmy pierwsze spotkanie u siebie. No zobaczymy, jak Lazio się spisze u siebie. Drugi mecz postanowiłem rozegrać. No ale dobra, dzisiaj runda pucharowa Ligi Mistrzów. Oby było lepiej niż rok temu. W pierwszym sezonie odpadliśmy od razu po fazie grupowej, jak się nie mylę, z Barceloną. Tak mi świta ciągle ta Barcelona, jestem przekonany, że to była Barcelona. Kolejne spotkanie ligowe, tutaj dużo zmian, bo właśnie następnym spotkanie mieliśmy rozgrywać z Barceloną u siebie. Więc musi grać najlepszy skład, musi być, muszą być nasi piłkarze wypoczęci, żeby z Barceloną mieli siłę biegać, strzelać, wygrywać. Inaczej tego nie widzę. Więc bardzo rezerwowy skład na mecz z Bolonią na wyjeździe. Ale na szczęście ten rezerwowy skład daje radę. Wygrywamy cztery do dwa. Badiashile, Sile, Sensi, Belotti, Lukaku. No i czas na mecz z Barceloną. Barcelona na wyjeździe. Nie, nie, u siebie gramy. Barcelona gra na wyjeździe. Ostatnie kosmetyczne zmiany. Dałem Rodrigo za Tzolisa, który ma świetny sezon. Yy, tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o ten skład, zmiany. Barcelona bez Messiego, Messi na ławce, widocznie słaby. A my przechodzimy do meczu z Barceloną. Barcelona pierwsza akcja, Griezmann, Antoine Griezmann, Sabitzer, ten do Dembele, Sabitzer, zobaczcie, jak tu się uwalnia i niestety jeden do zera dla Barcelony, świetnie uwolnił się Austriak. No i Barcelona obejmuje w szesnastej minucie prowadzenie, czyżby koszmary z zeszłego sezonu znowu wróciły, czyżby znowu Barcelona miała być naszym katem. No niestety źle to się zaczyna, gramy na San Siro, nie chciałbym tracić goli u siebie, ale niestety tracimy, piłkarze Barcelony się cieszą, no błąd w obronie Interu, duża dziura. I niestety jeden do zera dla Dumy Katalonii. Końcówka pierwszej połowy, Brozović odbiera piłkę w środkowej części boiska, piłkę ma Lautaro Martinez, Martinez podaje do Romelu Lukaku, Lukaku biegnie w pole karne, co zrobi Belg? Lukaku wycofuje piłkę do Barelli, Nicolo Barella, jeden do jednego, schodzimy do przerwy z wynikiem remisowym, to dobrze, bo chociaż nie przegrywamy do przerwy. Zobaczmy jeszcze raz to na powtórce. Lukaku, Nicolo Barella, aj, weszło, jeden jeden. Czas na drugą połowę spotkania. Po pierwszej mamy remis, jak już o tym wspomniałem. Rzut wolny, Savic wygrywa pojedynek główkowy, Brozović, Chorwat podaje do Martineza, co za podanie! Lautaro Martinez sam na sam z Ter Stegenem i dwa do jednego. Co za podanie Brozowicza, no kapitan Interu kapitalnie to zagrał do wybiegającego Lautaro, a ten przyjął piłkę, no i pokonał niemieckiego golkipera. dwa do jednego dla Interu.
Zobaczmy to na powtórce. No Lautaro uciekł, przyjął i Banks, Ter Stegen źle ustawiony. Zostawił dużo miejsca przy lewym rogu. No i mamy trzy do jed-, dwa do jednego. Ostatnia akcja w tym meczu, która może mieć znaczenie. Lukaku do Lautaro, ten znowu sam na sam. Ale tym razem chybia. Chciałem, żeby uderzył technicznie prawą nogą, on uderzył lewą. No i mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Przechodzimy do kolejnych spotkań. Mecz z Lazio. Ligowy tym razem. No i przegrywamy. Coś te, nam Lazio coś nie leży. Puchar przegraliśmy mecz w lidze. No coś Lazio nam nie leży. Nie leży nam konkre-, kompletnie. Czas na kolejne spotkanie z Hellasem na, u siebie w lidze włoskiej. Nie będą wszystkie mecze w-, pokazywał wam symulowane, że zobaczycie pod koniec sezonu, jak to się w ogóle wydarzyło. Jakiś dreszczyk emocji, żebyście wiedzieli, jakie wyniki są. Bardzo wielki dreszczyk emocji, naprawdę niesamowity. No i gramy rewanżowe spotkanie z Lazio w Pucharze Włoch. To, to spotkanie postanowiłem rozegrać. Najsilniejszy skład. Lecimy do Rzymu po zwycięstwo. No i mamy akcję Lukaku, Barella, Romelu Lukaku w polu karnym, ósma minuta, jeden zero. Belg zdobywa bramkę, która w dwumeczu daje wyrównanie stanu do jeden do jednego. Zaraz zobaczymy, czy będzie jeszcze więcej goli w tym spotkaniu. Barella, Lukaku, ale potem się zostawiałem powtórek. Nie ma co o takich bramkach bez szału, my opinion. Kolejna akcja, Lazio, Musacchio, Akpa, Akpro. No i tutaj Canales, błąd Bastoniego, błąd obrony Interu i niestety jeden do jednego. No obrona Interu rozjechała się jak Morze Czerwone, gdy Mojżesz po nim przechodził. Mam nadzieję, że to było Morze Czerwone. Jeśli zrobiłem faila, to trudno się mówi, żyje się dalej. Życie bez błędów jest życiem, jakbyś w ogóle nie żył, jak nie popełniasz błędów. Właśnie, a ja żyję. Żyję, mam się dobrze. Popełniam fatalny błąd w obronie. Gdzie był De Vrij? Lecimy dalej. Lautaro Martinez do Solisa, Solis, Grek w polu karnym do Lukaku. Ten pudłuje. To był pewniaczek, jak na zakładach bukmacherskich, gdzie jest jeden zero zero. Kolejna akcja Interu. Lautaro. Milinkovic-Savic w polu karnym i strzela gola swojemu byłemu zespołowi Serb. dwa do jednego i w tym momencie Inter jest w finale. Bum, bum, bum. Kolejna akcja Lukaku. Przedarł się i trzy do jednego. Proste. Bardzo łatwe. To jest zbyt łatwe. Too easy. Kolejna, druga połowa. I tutaj Oblak, kapitalne wybicie Lautaro Martinez przed Juanem Matą. Lautaro przyjmuje piłkę, schodzi do prawej nogi. Lautaro! cztery do jednego i takim wynikiem kończy się to spotkanie. Inter pokonuje Lazio cztery do jednego, bo przysymulowałem resztę spotkania. Takim się zakończył, a w finale zagramy Z Cagliari. Bardzo ciekawy rywal. Ale finał nie będę grał, będę symulował. No i co? Rewanż z Barceloną w Lidze Mistrzów. Mamy, prawie jesteśmy blisko awansu. Oby się udało. Nie, to jeszcze nie rewanż, bo tu robię zmiany. To jeszcze mecz ligowy przed rewanżem. Bo oczywiście kluczowi zawodnicy odpoczęli, bo muszą, muszą być kurde pełni siły na, na mecz z Barceloną, że już nie odpadli. trzy dwa z Udinese i taka hat-tricka, niesamowity występ tego piłkarza, niesamowity. Trzy gole piłkarza, który rzadko gra. Jest niesamowity. No i co? Rewanżowe spotkanie na Camp Nou z Barceloną. Będzie padać. To niedobrze. Znowu Rodrigo za Solisa. Mogłem dać grać temu Solisowi, ale dobra. To jest zajebiste, ale nie wiem. Nie wiem czemu. Rodrigo jest szybszy. Pewnie dlatego. No i lecimy. Pierwsza bramka była kuriozalna. Tutaj widzicie, że jestem na Lukaku i komputer automatycznie przyłączył mnie na mur. Jak myślę, żeby komputer mnie nie przyłączył, gra nie przyłączyła mnie z Lukaku, to by nie było gola, bo bym wybił tą piłkę głową. Kolejna akcja Barcelony, Sabitzer do Dembele i ten do Griezmanna. Tutaj nie było spalonego, choć myślałem, że był. No i niestety Antoine Griezmann dwa do jednego i w tym momencie Barcelona jest w ćwierćfinale Champions League. A my jesteśmy znowu czarnej. No niestety. Ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. Lukaku w drugiej połowie rozpoczyna akcję. Romelu, Hakimi, Barella, dwa jeden. Bang, dwa do jednego i w tym momencie mamy dogrywkę. Overtime. No i był overtime, w którym stało się to. Messi, Niemiec jakiś, Messi, Benjamin Mendy. Bo czemu by nie? Czemu Mendy by nie miał strzelić gola? Ostatnia akcja meczu. Lukaku i Hatarian, Martinez, Lautaro Martinez w polu karnym, Lautaro! Słupek. Koniec naszych marzeń o zwycięzcy Lidze Mistrzów. Nie będę już grał trzeciego sezonu, bo mi się kurde nie chce już tym Interem grać. W ogóle FIFA dwadzieścia jeden to kolejna FIFA, w której karierze znowu mnie szybko znudziła. No i tutaj ostat-, przedostatnia kolejka Serie A, gramy z Milanem i to jest zwycięski remis, bo mamy już cztery punkty przewagi nad Juventusem i wygrywamy Scudetto. Fajnie, wygrywamy Scudetto, jeszcze Puchar Włoch, ale Liga Mistrzów znowu nie dla nas. Nie udało mi się wygrać Ligi Mistrzów, kariera się ciągnęła, w tej FIFA strasznie się ciągnęły te kariery. Nie wiem, czy w FIFA dwadzieścia dwa znowu będę miał taką chęć do grania w kariery jak kiedyś. Dlatego chcę sobie trochę pograć retro kariery. Na pewno FIFA osiemnaście, myślę, że pierwszą jakąś karierę w FIFA osiemnaście. Nie będę tam grał, będę praktycznie symulował, ale może czasem zagram jakiś mecz. Ale będziemy robić przebudowy w FIFA dwadzieścia jeden, siedemnaście, osiemnaście i dziewiętnaście, dwadzieścia nie będę robił.
Przebudowy różnymi klubami. Jestem ciekawy, jakie tam były składy. W osiemnastym się grał najlepiej. Jakby gameplay był taki jak w FIFA dwadzieścia dwa, jak w osiemnastce. To by grał, ale na FIFA dwadzieścia dwa mam pewien pomysł. Nie skończę kariery Blackberry i na pewno będę chciał zrobić jakąś karierę. Tak jak pisałem na fanpage'u, może być w FIFA dwadzieścia dwa piąta Liga Angielska. Jeśli będzie piąta Liga Angielska, robię na pewno Road to Glory z piątej Ligi Angielskiej. Jak nie będzie piątej Ligi Angielskiej, to i tak robię Road to Glory z Ligi Angielskiej, bo chciałbym w końcu zrobić sobie jakąś fajną Road to Glory karierę i ją grać. Nie będzie tyle karier, będzie jedna, jak się skończy, będzie druga. Ale o planach na FIFA dwadzieścia dwa jeszcze porozmawiać, jeśli będę nagrywał oczywiście. Jeśli będzie do FIFA dwadzieścia dwa pięćset sub na kanale, to na pewno będę nagrywał. Puchar Włoch wygrywa, wygrywamy z Cagliari, z Juventusem w ostatnim meczu kolejki też wygrywamy. Fajnie, znowu zdominowaliśmy ligę, ale Liga Mistrzów nie jest dla nas. No niestety, może Bayer Leverkusen się uda, odcinki na tym kanale się pojawią, dawno nie było tej kariery. Pierwszy sezon Bundesligi zdominowaliśmy, wygraliśmy wszystko. Teraz musimy wygrać Ligę Mistrzów, bo nie graliśmy w Lidze Mistrzów. Strasznie szybko gadam, pewnie zaraz będę mówił niewyraźnie. Ale takie plany następne dni. Może nagram znowu Maddena, bo nowa, nowy, nowy Madden wychodzi, więc będzie dziesięć godzin do pogrania. Why not? Może potem N H L jak będzie, no i oczywiście Fifka. Szkoda, że tak wyszło, no ale cóż. Nie wiem. Pierwszą przebudowę, jaką chcę zrobić w FIFA dwadzieścia jeden, to jest Tottenhamem. Chciałbym, żeby Tottenham w końcu coś wygrał. No ale co, Liga Mistrzów Atletico wygrywa, Ligę Europy Juventus. Więc to jest spora niespodzianka. A my kończymy znowu z Pucharem Włoch i Mistrzostwem Serie A. No niestety Liga Mistrzów nie dla nas. Chciałem jeszcze w ogóle wrócić do kariery Ajaxem, żeby grać Ligę Mistrzów, no ale kto wie, może tak, może nie. Bo tam zakończyliśmy też po dwóch sezonach chyba. Bo nie udało się grać Ligi Mistrzów, no ale zobacz, co się da zrobić. Ta raczej nie przyjdzie nikt fajny, bo mam nierealistyczne transfery, mam te trudne transfery włączone. No ale jeśli chodzi o Inter, było fajnie, dziękuję za wszystkie wyświetlenia, lajki pod tym filmikiem, wbijcie chociaż dziesięć pod tym, w ogóle pod całą serią, mam nadzieję, że wam się podobała. Wiem, że już się trochę znudziła, mi też się znudziła, bo jednak poziom w tej FIFA jest słaby. Bardzo wam dziękuję, dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia w innych materiałach, bye.